Dlaczego sobota o dziesiątej i dlaczego bez nagrań? To też jest świadomy wybór. Sobotni poranek to jest taki moment, w którym większość ludzi nie jest w biegu tygodnia. Możesz naprawdę wygospodarować ten czas dla siebie i możesz zrobić z tego rytuał. Ja wiem, że pewnie nie dla wszystkich ten sobotni poranek będzie idealny, ale no, nie da się zrobić tak, żeby zawsze wszystkim wszystko pasowało. Natomiast jeśli co tydzień o tej samej godzinie spotykasz się ze sobą, z grupą, z procesem, to twoja podświadomość zaczyna rozumieć, że to jest ważne, że to nie jest tylko dodatek, tylko priorytet. I teraz pojawia się również kluczowe pytanie, które wszyscy zadają. A jak nie dam rady przyjść, to będzie jakieś nagranie? Czy będę mógł albo mogła odtworzyć sobie później? I odpowiedź brzmi nie. W tym programie nagrań nie będzie. I to jest celowe i zamierzone. Nie dlatego, że jestem złośliwy i chcę ci utrudnić życie, tylko dlatego, że doskonale wiem, jak działamy jako ludzie, kiedy mamy opcję później. Znasz to? Dzisiaj jestem zmęczona, zmęczony, odsłucham jutro. Dziś się nie wyrobię, odpalę to w niedzielę wieczorem. W tym tygodniu nie dam rady, ale przecież mam dostęp na zawsze. A potem mija tydzień, drugi, trzeci i nagle masz kolejny kurs na potem, a potem twoje życie dalej wygląda tak samo. I w grupowym procesie dzieje się coś jeszcze. Jeśli część osób jest na żywo, a część będzie ciągle nadrabiać później, to grupa traci wspólny rytm. I trudno jest zbudować i zaufanie, i poczucie, że idziemy razem. Część tematów przestaje być aktualna, bo ktoś jest kilka kroków za resztą. I dlatego w rzeczywistości dwa zero spotkania będą tylko i wyłącznie na żywo. Nie będzie nagrań do odtworzenia, jesteśmy w tym razem w soboty o dziesiątej. I to jest program dla osób,